Dzień dobry, Monika Wójcik. Czas na nowy odcinek programu Świdnik T V. W dzisiejszym wydaniu opowiemy między innymi o Świdnik Air Festiwalu, nowych inwestorach w strefie aktywności gospodarczej, sezonie letnim w Parku Avia oraz kolejnej edycji budżetu obywatelskiego. Ponadto atrakcje z okazji Dnia Dziecka i półmaraton Solidarności. Trzecia edycja najpiękniejszych pokazów lotniczych w regionie zbliża się wielkimi krokami. Już czwartego czerwca na lotnisko trawiaste wróci Świdnik Air Festival.
Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na trzeci Świdnik Air Festival, pokazy lotnicze, które odbędą się czwartego czerwca na lotnisku trawiastym w Świdniku. Bardzo proszę mieszkańców naszego miasta, aby pozostawili samochody na parkingach miejskich i w miarę możliwości przyszli na piechotę, gdyż spodziewamy się wielu gości spoza Świdnika, którzy przyjadą swoimi samochodami, ale także są dedykowane odpłatne linie M P K z Lublina i również specjalny pociąg z Lublina na Air Festival. Pokazy będą i dzienne, i nocne, pełne lotniczych akrobacji. Wśród lotniczych gwiazd można wymienić Łukasza Czepielę, Fundację Eskadra z samolotami odrzutowymi, L I M dwa, wiele innych atrakcji. Dla dzieci będą bezpłatne place zabaw, animacje, zjeżdżalnie, warsztaty cyrkowe, gry i zabawy rodzinne. Będą również wystawy statyczne, a na nich statki powietrzne, wojskowe, cywilne, uzbrojenie będące na wyposażeniu Wojska Polskiego. I również będzie prowadzona w godzinach od jedenastej do piętnastej akcja honorowego krwiodawstwa. Parking przy Bricomarché. Będzie to organizował Klub Honorowych Dawców Krwi imienia błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki. Zapraszam serdecznie.
W Parku Avia czuć już lato. pierwszego czerwca rusza sezon na pływanie pod chmurką.
W tym roku już pierwszego czerwca możemy Was wszystkich serdecznie bardzo zaprosić na baseny zewnętrzne. Otwieramy sezon letni, e, troszeczkę wcześniej niż to robiliśmy w poprzednich latach. Tego dnia już od godziny dziewiątej wszystkie baseny, wszystkie części będą dostępne dla naszych klientów. E, I również z okazji Dnia Dziecka przygotowaliśmy dla wszystkich, dla dużych i dla młodszych e, bilety promocyjne. Tego dnia też na basenach wewnętrznych będziemy organizować zawody dla najmłodszych, Park Avia Swim Camp dwa tysiące dwadzieścia trzy, na których też bardzo serdecznie zapraszamy. Myślę, że to będzie dość dużo wrażeń dla wszystkich, więc dzień pełen wrażeń.
Trilux, niemiecki producent oświetlenia L E D, wprowadzi się do liczącego dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych obiektu, który powstanie w strefie aktywności gospodarczej w Świdniku. Budowa rozpocznie się latem tego roku.
Rzeczywiście w ostatnich dniach duża niemiecka firma Trilux ogłosiła swoją inwestycję w naszej strefie aktywności gospodarczej. Pracowaliśmy nad tym, by ten inwestor lokował swoją fabrykę w Świdniku, można powiedzieć, od ponad roku. Rywalizowaliśmy z innymi samorządami, no, ponieważ to jest duże przedsięwzięcie, pierwsza fabryka tej firmy, globalnej firmy w Polsce. No, to będzie zatrudnienie około trzystu, dla trzystu osób. No, bardzo nas to cieszy, to jest kolejny inwestor. No, oczywiście trzeba zawsze wspominać, że to są dodatkowe podatki, dodatkowe wpływy do miasta, miejsca pracy, no po prostu rozwój Świdnika. Ponadto też nasz partner Panattoni zaczął budowę swoich hal pod wynajem dla innych przedsiębiorców, to jest ponad pięćdziesiąt tysięcy metrów. No i tak jak w tym pierwszym przypadku dla miasta to są same dobre rzeczy. No, strefa się rozwija, strefa się zapełnia, my cały czas pracujemy nad tym, by powiększać te tereny, by tych przedsiębiorców było więcej, by zbudować niejako taką drugą nogę ekonomiczną dla miasta. Wiadomo, tą podstawą jest P Z L, ale chcielibyśmy, by Świdnik dzięki tej swojej bardzo dobrej lokalizacji stał się też takim ekonomicznym punktem na mapie Polski.
Milion złotych. Tyle pieniędzy miasto przeznaczy na realizację inicjatyw mieszkańców. pierwszego czerwca rusza nabór projektów do kolejnej edycji budżetu obywatelskiego.
Świdnicki Budżet Obywatelski to szczególna forma konsultacji społecznych, w ramach których świdniczanie mogą decydować o części wydatków z budżetu miasta. W ostatnich latach udało się zrealizować wiele ciekawych projektów, między innymi place zabaw, wybieg dla psów, nowe miejsca parkingowe, projekty edukacyjne czy wydarzenia kulturalne.
No już po raz dziewiąty mieszkańcy będą mogli wpłynąć na budżet miasta, wykorzystać milion złotych na różne projekty, czy to inwestycyjne, czy też tak zwane miękkie typu wydarzenia kulturalne. No bardzo zachęcamy do udziału, do składania projektów. Często słyszymy narzekania na wybrane projekty, które inni mieszkańcy wnoszą. Także dzisiaj chciałbym zaapelować do tych, którym się poprzednie nie podobały, że mogą złożyć w tym roku swoje, zaprosić mieszkańców do głosowania na nie. No, realizujemy to zawsze z uśmiechem. Dla nas no, ważną rzeczą jest, by projekty, które realizuje miasto, były akceptowalne przez mieszkańców. Nie ma nic lepszego jak budżet obywatelski, także zapraszamy do udziału.
Przedsiębiorstwo Komunalne Pegimek zorganizowało Dzień Otwarty Wodociągów, w ramach którego zaprosiło trzecioklasistów na wycieczkę po zakładzie wodociągów i kanalizacji. Na uczestników czekało wiele atrakcji: zwiedzanie ujęcia wody, pokazy mobilnego laboratorium, wystawa specjalistycznego sprzętu czy degustacja świdnickiej kranówki.
Postanowiliśmy, to już jest cykl, to już jest któryś etap, bo przecież robiliśmy już z dzieciakami z pierwszych klas pakiety. Teraz chcemy z okazji Dnia Dziecka dzieciakom troszeczkę przybliżyć, powiedzieć, skąd się bierze woda, troszeczkę taką formę edukacyjną wprowadzić, zachęcić ich. Dlatego pomysł zorganizowania takiego pikniku w okolicy Dnia Dziecka. Mamy wiele atrakcji, ale przede wszystkim skupiliśmy się na tym, żeby pokazać im, skąd się woda bierze, laboratorium, żeby dzieciaki się zapoznały. No i jak widzimy, pięknie się tutaj fantastycznie wspólnie bawią. Dzieciaki są uśmiechnięci, a my jesteśmy bardzo zadowoleni.
W tym roku Dzień Dziecka będziemy świętować nie jeden, a kilka dni. Miasto Świdnik, Miejski Ośrodek Kultury i Miejsko-Powiatowa Biblioteka Publiczna przygotowali mnóstwo atrakcji dla najmłodszych.
pierwszego czerwca warto zajrzeć na Plac Konstytucji trzeciego Maja, gdzie o dobrą zabawę zadbają Miejski Ośrodek Kultury i miasto Świdnik. Najmłodsi skorzystają z animacji, malowania twarzy, różnego rodzaju gier i zabaw. Dostępny będzie też dmuchany plac zabaw i bezpłatna lemoniada. Wielkie świętowanie zwieńczą wydarzenia organizowane przez Miejsko-Powiatową Bibliotekę Publiczną w ramach projektu Sztuka Aktywna finansowanego z budżetu obywatelskiego. trzeciego czerwca zapraszamy do Zaułku Poetów, gdzie odbędzie się spotkanie z ilustratorką książek dla dzieci Magdaleną Pilch, połączone z wykonaniem instalacji plastycznej. czternastego czerwca natomiast na spotkanie z Łukaszem Wierzbickim, autorem książek o słynnym niedźwiedziu, Kapralu Wojtku.
Ciekawe filmowe propozycje na nadchodzące dni przygotowało Kino Lot.
Coś dla siebie znajdą zarówno sympatycy filmów animowanych, przygodowych, akcji czy science fiction. Na dużym ekranie zobaczymy produkcję Super Mario Bros., Strażnicy Galaktyki Volume trzy, Szybcy i Wściekli dziesięć, Mała Syrenka, Mafia Mamma, Najlepsze urodziny Królika Karola oraz Kicia Kocia mówi dzień dobry. Repertuar jest dostępny na stronie internetowej kina, a bilety można kupić w kasie, biletomacie lub online.
Przed nami dziesiąta jubileuszowa edycja P K O Półmaratonu Solidarności. Biegacze przekroczą linię startu trzeciego czerwca o godzinie osiemnastej.
Tradycyjnie już sportowcy wyruszą sprzed bramy głównej W S K P Z L Świdnik. Ulicą Strażacką skierują się na Aleję Lotników Polskich. Następnie zawrócą na rondzie przy Alei Jana Pawła drugiego, by Aleją Lotników Polskich udać się w stronę ulicy Niepodległości. Dalej trasa poprowadzi biegaczy na ulicę Kosynierów, Generała Maczka, Armii Krajowej, Kusocińskiego, Klonową, Wyszyńskiego, Piasecką, by serwisówką pobiec do estakady na S siedemnaście i dalej w kierunku mety na stadionie lekkoatletycznym w Lublinie. W czasie trwania półmaratonu kierowcy powinni liczyć się z utrudnieniami w ruchu.
Avia Świdnik pokonała Wieczystą Kraków dwa jeden. Obie bramki dla żółto-niebieskich strzelił Roman Mykytyn.
No, na pewno też publika spowodowała to, że, że inaczej się gra, jak trochę ludzi przyjdzie i atmosfera była bardzo fajna, to trzeba podziękować kibicom, że, że stworzyli dobre widowisko na trybunach i przełożyło się to na chłopaków. Myślę, że mecz mógł się podobać. Założenia były takie, żeby oddać przestrzeni trochę do gry w piłkę Wieczystej. W pierwszej połowie myślę, że to nie, Wieczysta nie stworzyła sobie jakichś czystych sytuacji. Realizowaliśmy to, to bardzo dobrze. W drugiej już były problemy, gdzieś pierwsze, pierwsze piętnaście dwadzieścia minut yy, gdzieś ta obrona nasza przeciekała. No i też bramka, nie wiem, czy, czy był karny, czy nie był, bo, bo myślę, że te piętnaście dwadzieścia minut drugiej połowy przetrzymaliśmy i znowu doszliśmy do głosu. Yy, no a po karnym, po wyniku jeden jeden już nie było co bronić, zrobiliśmy, zrobiliśmy zmiany, przeszliśmy na inny system, na dwójkę napastników i też to przyniosło efekt. Także gratulacje dla, dla drużyny, dla chłopaków, bo wykonali kawał dobrej roboty.
Do tego, by mogli rozpocząć świętowanie, brakowało im już tylko wygranej z Tomasowią Tomaszów Lubelski. K S Świdniczanka Świdnik pokonała rywali jeden zero i awansowała do trzeciej ligi.
Co prawda sezon się jeszcze nie skończył, zostały trzy mecze, aczkolwiek my już wcześniej zapewniliśmy sobie awans. No i cel główny został osiągnięty. Będziemy jeszcze walczyć o finał wojewódzki, tutaj Pucharu, o wojewódzki finał Pucharu Polski. Aczkolwiek mówię, cel główny został osiągnięty, więc wszyscy jesteśmy zadowoleni, dumni, szczęśliwi. I tak jak tutaj w sobotę wygraliśmy z Tomasowią, także myślę, że wszystkich puściło. Droga była długa, daleka, ale i kosztowało to wszystkich dużo, dużo pracy, dużo wyrzeczeń. Ale na końcu jest właśnie ten cel osiągnięty, jesteśmy w trzeciej lidze, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Teraz możemy zacząć dopiero tak naprawdę działać, bo nie było sensu przygotowywać krzesełek, bo gdyby się nie udało, no to tak po prostu byśmy troszeczkę wyskoczyli przed szereg. Teraz cel osiągnięty, więc już będziemy y, działać dalej w tym kierunku. Zresztą przepisy tego od nas wymagają, żeby dostosować stadion do wymogów trzecioligowych. Trzeba na, na pewno na początek dorobić dwieście krzesełek, tutaj jeszcze troszeczkę coś tutaj przygotować to boisko. No będziemy, no mamy więcej czasu dzięki temu, że jest awans wcześniej wywalczony i będziemy się do tego przygotowywali po prostu. I, no i też korzystając z okazji, chciałbym też zaprosić może jakiegoś partnera do współpracy z nami, żeby zobaczył, jak to wygląda od środka, żeby zobaczył, że jego pieniądze nie będą szły na, na marne, że są dobrze spożytkowane i że mo- może nam pomóc w dalszej walce, bo na pewno głównym celem w trzeciej lidze będzie teraz utrzymanie się. E, aczkolwiek taka jest stara prawda piłkarska mówi, że e, łatwiej jest się utrzymać niż awansować, więc no, my to osiągnęliśmy i teraz po prostu będziemy się chcieli utrzymać. Jak wyjdzie w przyszłym sezonie, to zobaczymy. No, na pewno trzeba będzie tam jedno, dwa może jakieś wzmocnienia, y, troszeczkę młodych zawodników, bo odmładzamy kadrę, bo taki jest główny cel. No i czekamy, aż nasza akademia dojrzeje i zaczniemy brać ze swoich chłopaków.
To już oficjalne. Od przyszłego sezonu Jakub Guz obejmie funkcję trenera P Z L Leonardo Avia Świdnik.
Na pewno na początku było trochę emocji, e, nerwów, e, bo człowiek zawsze chce dobrze wypaść. Gdzieś z tyłu głowy było jeszcze ta świadomość, że już jest po graniu e, i że to już jest koniec mojej przygody takiej typowo zawodniczej, ale jakoś to przeszło bezboleśnie. E, na pewno to, że praktycznie większość swojej przygody z siatkówką byłem tu w Świdniku, więc to też pomaga. E, więc na razie na spokojnie, na razie to odpoczywamy po sezonie, a jeszcze te nerwy i emocje pojawią się w następnym sezonie na pewno. Ogólnie cel ode mnie będzie taki, żeby wygrać każdy kolejny mecz. E, W każdym meczu, w którym wyjdziemy na parkiet, czy to będzie sparring, czy to będzie mecz pokazowy, czy to będzie ten mecz ligowy, czy pucharowy. Cele od zarządu na pewno dostaniemy przed sezonem. Myślę, że to minimum będą play-offy, a na pewno polepszenie sytuacji z tego sezonu, który jest za nami, bo siódme miejsce, pomimo tego, że w rewanżowym meczu z Częstochową gdzieś tam w miarę dobrze się zaprezentowaliśmy, ale no przegraliśmy trzy dwa, no to siódme miejsce gdzieś tam nie jest jakimś super dla nas wynikiem. Będziemy chcieli to poprawić, ugruntować pozycję i klubu znaczącego w Tauron pierwszej lidze i myślę, że to taki będzie nadrzędny cel nasz, ale tak jak mówię, taki wewnętrzny w szatni cel to będzie to, że każdy zawodnik, żeby miał w głowie, że jak wychodzi na mecz, czy tak jak powiedziałem ligowy, czy towarzyski, to musi być ta chęć zwycięstwa i to ogromna.
To już wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek naszego programu.